Dzień dobry widzowie. Od kilku dni gościmy na kempingu w Country Wicklow, a dzisiaj zabierzemy Was na kolejny spacer w drzewach, tak? Ostatnio byliśmy na takim treewalku na Słowacji w tamtym roku, a dzisiaj pokażemy Wam nasz irlandzki spacer w drzewach, w koronach drzew. Już chwila. No tam, na tikiety tam. To tam może być jakiś ogród. Dobra, to idźcie, albo że...
So it's 46 cent altogether, please. A nice sun for today.
I know.
Yeah.
Lucky us.
Yeah. And do you know where to go from here?
No.
No, it's okay. Just head down these stairs.
Okay.
And the cafe and toilets are down there. And then if you go outside, it's right behind the playground. So you just follow the path around and you'll see the entrance down to the
Thank you so much.
Enjoy now, guys. Thank you.
Ile taka bluza kosztuje? 50 euro. Nie widać. 50.
No, nie raczej.
A to... Aha, a mydło irlandzkie. O, to mi się podoba. Tam patrzyłam tylko pod kamerę. To jest ta podstawka pod kawę, herbatę.
Mhm.
Ale 25 euro. Ale fajne takie. Ale dekoracja, nie? Guinness można kupić? Aha, to jest ta.
No pieniądze.
Na pieniądze. Ile to kosztuje? 16,50.
Ile to jest?
Bo to jest family ticket, czyli moglibyśmy wziąć trójkę dzieci, do trójki dzieci.
Treewalk Family. Treewalk Family. Po co ta krowa? Znowu tu, a to kasy to co? No tyle pięć.
Tak, bo było taniej dać za 5 zł.
No. No szkoda z tego czego.
To pojedzie.
I took a dive. I didn't know I'd fall so deep into your eyes. I've never been somewhere so sweet. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Got you divine. I'm thankful that you're mine. Looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know. Yeah, your love is all I need. Your love is all I need. Yeah, your love is all I need. Your love is all I need. Running around with you always by my side, off of the ground. 'Cause the feeling's so damn high. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Got you divine. I'm thankful that you're mine. Passport, hotel, jet plane. My life won't ever be the same. Got you all up in my brain. Love the way you changed me for the better. Got me through bad weather. I want you all the time. 'Cause I love the way you looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know. Yeah, your love is all I need. Yeah, your love is all I need. Your love is all I need. Yeah, your love is all I need. Your love is all I need. Your love is all I need. Your love is all I need.
Running around with you always by my side, off of the ground. 'Cause the feeling's so damn high, I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. God, you're divine. I'm thankful that you're mine. Passport, hotel, jet plane, my life won't ever be the same. Got you all up in my brain. Love the way you change me for the better. Got me through bad weather. I want you all the time.
Czyli my tutaj niby mamy być, tak? Jesteśmy tu. Czyli to jest miejscowość na R, a nazywa się Avondale, co?
Rathdrum. Rathdrum.
Radlin.
No to miasteczko.
Francja. No to żeśmy tyle razy przyjeżdżali, ale powiedział. Słowacja, Słowakia. A co tam co byliśmy?
Że w Polsce mają zrobić teraz.
No jest już, w Poroninie.
Już jest.
Niemcy. Niemcy. O, Niemcy. Niemcy. I znowu Niemcy.
Austria i Niemcy.
W Polsce jest już w Poroninie. A teraz mają u nas zrobić nie, w Castle. Gdzie ja mówiłam? W Castle Wallen? Jak zejdziemy z tego, to
Nie można mieć nic w ręce, jak się chodzi po tym pisało.
If you want to do the slide. Take a mat, guys, if you want to do the slide.
Będziecie chciały, czy nie?
Nie.
Mamy zapłacone.
Z góry?
Nie.
Lena, na pewno nie? 100%? Nie.
Nie, 2 funty tylko kosztowało. 2 euro.
Tam wtedy było dużo ludzi akurat.
Pamiętasz?
Tak, znam wszystkie.
<laughs>
Ja wszystkie znam.
Pamiętam, jak mnie pytałaś z nich.
Co?
A tu kolejka na zjeżdżalnię. A my idziemy wyżej. Jesteśmy na szczycie. Jest jeszcze informacja, jak wysoko jesteśmy? Gdzie? To nie jest do stania. O, to jest fajne, nie? Tamte mają kierunki.
Sligo, Longford,
Longford, Kildare.
Leitrim, Westmeath. No. O, myślisz, że będzie Armagh?
O, ja pokazuję, nie wiem co w sumie, bo nie patrzyłem.
Kildare. Tyrone. Ty, Armagh.
W tamtym kierunku my mieszkamy. <laughs> Nie? W tamtym kierunku my mieszkamy. To ma lęk wysokości. Palce? Druga wieża zaliczona. Pozostało jeszcze 17. Nie, no nie mam pojęcia, ile ich tam jest, ale jeszcze kilka przed nami. Nie ma siatki, to jak na Słowacji. Także nie da się chodzić środkiem.
My już schodzimy na dół, także to jest nasz drugi tree walk zaliczony. I spacer w chmurach, spacer w koronach drzew.
Spacer w chmurach, tak? O właśnie.
No co, widoki są ładne, pogoda jest ładna. No ale jeżeli byśmy chcieli to porównać do naszego pierwszego spaceru w koronach drzew, no to jest, jak to nazwać? Bardziej ubogo? Widoki są bardziej ubogie, tak.
Tam w górach wiadomo.
Tak, tam były góry. Przede wszystkim najpierw wjeżdżało się kolejką w góry, tak? A później dopiero się szło jeszcze wyżej i wyżej. Także widoki były dużo, dużo ładniejsze. Tutaj też no, nie można narzekać, bo bardzo...
No nie ma tej siatki na górze, więc to tam też roboty robiło sporą.
Tak, nie ma siatki, żeby przejść tak, na górze. Jest zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia kosztuje 2 euro.
2 euro.
2 euro i w tej chwili jest już kolejka. Tak, tam było też euro, tak, tam było też euro, też 2 euro. Ale w tej chwili kolejka, żeby zjechać, to już jest na około 20 minut. I tutaj właśnie się zjeżdża. Tu się zjeżdża. Stamtąd się właśnie zjeżdża. Ale znaczy dla mnie to jest śmieszne, że ludzie nawet nie wchodzą na samą górę, tylko od razu ustawiają się w kolejce. Ja wiem, że kolejka w tej chwili wynosi około 20 minut do zjazdu, ale ludzie nawet nie wchodzą na samą górę, na najwyższe piętro, tylko zatrzymują się około jedno piętro niżej i od razu ustawiają się w kolejce, żeby zjechać. Ja bym chyba jednak wolała dojść na samą górę i popodziwiać widoki, bo chyba po to się tu jedzie. Ostatnie spojrzenie na wieżę
Wieżę z dołu.
Treewalk Avondale
Avondale.
w Irlandii. Na razie jedyna w Irlandii, tak?
Zaliczona. I tym akcentem kończymy.